Jak prawie spadłem z góry. Już w wielu poprzednich filmikach nawiązywałem do tego, że gdy byłem młodszy, z mamą często jeździliśmy w góry, między innymi tam właśnie się zgubiłem, ale o tym film już był. I dzisiejsza historia z gór nie jest prawdopodobnie ostatnią, bo naprawdę działo się tam sporo. Wracając, to były wakacje, jak miałem od 8 do 11 lat, ten przedział wiekowy. Te wakacje w górach byłem z mamą oraz moim kolegą, wtedy zdecydowanie najlepszym i najbliższym przyjacielem, z którym często na wakacje właśnie jeździłem. Postanowiliśmy wybrać się na wycieczkę w góry, to znaczy po prostu wejść na tą górę, której nazwy niestety nie pamiętam. Podczas wchodzenia na tą górę pokłóciłem się z mamą, pewnie o coś głupiego, bo byłem w końcu dzieciakiem, a całą drogę byłem obrażony i myślami byłem zupełnie gdzieś indziej. Po wejściu na szczyt zauważyliśmy, że w pewnym ładnym miejscu ludzie chodzą sobie zrobić zdjęcie pamiątkowe, wiecie, takie z widokiem i tak dalej. Więc również tam poszliśmy. Niestety przejście było dosyć wąskie, ale nie na tyle, żeby obawiać się spadku. Jednakże jakoś ja byłem myślami totalnie gdzieś indziej, a przede wszystkim byłem obrażony, no to nie zwracałem uwagi na to, jak idę i potknąłem się wówczas o kamień. Upadłem na ziemię, gdzie moja ręka już wtedy była dosłownie połową na stromym 10-metrowym spadku. No plus minus tak wyglądała ta góra. Gdyby nie mój wcześniej wspomniany kolega, który mnie złapał za rękę, prawdopodobnie bym spadł. Ale mnie złapał i jest git, żyję i trochę was jeszcze pomęczę, więc wbijajcie na Discorda, wygrać fajną kaskę zupełnie taką za darmo, no i jeśli chcecie, możecie zadać pytanie w komentarzu i będzie super fajnie. No, zostaw łapę.